Cześć, zanim przejdziemy do głównej treści dzisiejszego odcinka War Thunder po polsku, mały komunikat dla tych, którzy wciąż bawią się w World of Tanks. Otrzymałem kod CD Action, którego nie potrzebuję, mam tylko jeden na TKS NKM z 20 mm działkiem. Jest to polski czołg do tej gry oraz tylko, co prawda, ale jednodniowe konto premium dla starych i nowych graczy. Ci, którzy mają już ten czołg, posiadają go, dostaną odpowiednik srebra. Nie wiem, ile to będzie wynosiło. Jeżeli macie ochotę stać się właścicielami tego pojazdu, piszcie w komentarzach. Jeżeli będzie więcej chętnych, wylosuję spośród Was jedną osobę. Dla pozostałych polecam udanie się do kiosku i zakup najnowszego numeru CD Action. A teraz zapraszam na kolejną część War Thunder po polsku. Witajcie, postrachy mórz, pancerni wojownicy oraz <laughs> wszyscy piloci w kolejnej części War Thunder po polsku. Dzisiaj będzie trochę o tych wszystkich publikacjach, którymi uraczył nas ostatnio Gaijin. Oczywiście nie da się pominąć eventu, który wciąż trwa, oraz kilku innych rzeczy. Przede wszystkim sam event, nie da się go nie grać. Mój sposób na ten event polegał na tym, że postanowiłem złożyć sobie pierwszy z tych okrętów, który był po prostu <laughs> do złożenia i go w tym momencie mam. Zaczynałem całą zabawę od zerowej ilości gaijin coinsów. W tym momencie, jak widzicie, grając po 2 godziny średnio dziennie, uzbierałem 19,78, sprzedając wszystkie części, które powinienem użyć albo powinno się używać do zrobienia VT1-2 bądź tego helikoptera H-34. Tak jak powiedziałem, zrobiłem sobie ten okręcik, tą łajbę sowiecką MPK 161, tak widzicie. Na razie sobie ją potrzymam, raczej nie będę sprzedawał, być może kiedyś, kto wie. Przy ilości grubo ponad 1700 1700 pojazdów, które posiadam. Szczerze powiedziawszy, musiałbym przeliczyć jeszcze raz. Podejrzewam, że już jest 1800. Nie jestem pewien, czy jakikolwiek z tych jeszcze jest mi potrzebny. Tak jak widzicie, co niektóre się powtarzają. Być może kiedyś się sprzedam, co niektóre potwieram, tak jak BTK i tego BF-a jeszcze u mnie w garażu nie ma. W tym evencie, który teraz mamy, jak zapewne wiecie, są do zdobycia trzy nowe pojazdy. Co mówicie? Cztery? Nie, trzy nowe pojazdy. No tak, mamy tutaj MBK 161, mamy tą Helkę H34 oraz mamy VT-12. Czyżbym pominął ten samolocik? No nie wydaje mi się. Dlaczego mi się nie wydaje? Pozwólcie, że wejdę przez grę na stronę internetową i pokażę Wam coś. Otwórz w zewnętrznej przeglądarce. Pamiętacie te kroniki? 14 kwietnia do 10 maja i voila! Westland Whirlwinds P9. Czyżby Gaijin się trochę zamotał i kopiuj wklej, robiąc kopiuj wklej, po prostu wkleił nowy stary pojazd, który był już do wygrania. Tak więc jeszcze raz, mamy tylko trzy nowe pojazdy. Jest kilka innych rzeczy, które nazwałbym failem, ale zanim do tego dojdę. Tak powiedziałem, nie będę składał kolejnych pojazdów. Być może jeżeli uzbieram wystarczającą ilość gaijin coinsów, no to wtedy zastanowię się nad tym, czy ewentualnie kupić sobie ten pojazd, który w ogóle mnie nie pociąga. Nie podoba mi się on, ani mechanika jego użytkowania, że tak powiem, ani no, wygląd jest całkiem przyzwoity i prędkość, ale poza tym nic więcej. Poza tym jest to battle rating 8.3, no i wyższe ery, na których raczej nie grywam, zresztą tak jak to widać po tym drzewku. Poza tym, mając te pojazdy, które teraz widzicie, nie za bardzo mnie to pociąga, tym bardziej, że to nie jest pojazd premiowy. Tak więc wszystkie kolejne części wysyłam od razu na rynek. Zbieram sobie gaijin coinsy ze względu na to, że zbliżają się kolejne urodziny War Thunder, tak więc będą na pewno zniżki i będzie można je spożytkować na zakup czegoś innego. Jakie są inne faile? Jakie są inne faile, którymi Gaijin nas uraczył w ostatnim czasem? No więc może tak, sklepik sobie wyłączymy, bo tu już jest niepotrzebny. To jest niepotrzebny 70. rocznica powstania Chińskiej Republiki Ludowej. Wow! Świętowaliśmy powstanie Komunistycznej Republiki Dlaczego nie świętowaliśmy powstania PRL-u? Nie wiem. To taki jest chyba trochę ukłon w stronę Chińczyków, którzy zezwolili swoim graczom na łączenie się z nami na serwerach otwartych i być może jakieś, nie wiem, niecenzuralne rozmowy, krytyki i tak dalej. Chociaż kto wie, bo Chińczycy mają dobrze rozbudowaną siatkę, głównie tą internetową, i pewnie nas podglądają, wykorzystując ten nie do końca działający program antywirusowy, nie do końca działający, dlatego że zaraz po tym, jak on wyszedł, okazało się, że spotkałem po raz pierwszy w mojej historii grania w tą grę dwóch aimbotterów. Właściwie spotkałem jednego, drugiego spotkał jeden z moich kolegów. Oczywiście obaj zostali zbanowani, no ale cóż z tego? Świadczy to o tym, jak znakomicie działa ten nowy program. Czyżby Gaijin wyłączył stary sposób łapania cheaterów i uwierzył tak bardzo temu oprogramowaniu? A dziwne, bo ten programik działa w innych grach, w których spisuje się znakomicie. Oprócz tego oczywiście świętowaliśmy upadek muru berlińskiego i tutaj to troszeczkę się według mnie gryzie, no bo z jednej strony mamy <laughs> upadek komunizmu, co akurat w Niemczech przeszło dość poprawnie, a tutaj mamy powstanie czegoś, co powinno upaść. Tak więc jeszcze raz, Gaijin, gdzie jest data, gdzie jest święto powstania PRL-u w Polsce? Komunistycznych partii sowieckich? Dlaczego tego nie ma? Dlaczego nie mamy kolejnych czerwonych oznaczeń? Dobra, koniec tego sarkazmu. Jeżeli chodzi o sam event. Te pojazdy, mam tutaj na myśli Helkę oraz tę niszczarkę niemiecką. Uważam, że odbywa się tak jak powinno, bo skoro coś nazywamy unikatowym pojazdem, to to powinno być trudne do zdobycia. W przeszłości tak to było. Thunder League, który jakiś czas temu, długo, dawno temu, nie pamiętam już nawet kiedy, cechował się tym, że można było wygrać chociażby tą TV-kę, znakomitą premiumową Panterę, która jest faktycznie unikatem, bo nie jest dość często spotykaną w bitwie. Można ją kupić na rynku za masę gaijin coinsów. Nie będę do tego nikogo namawiał, ale to jest zdecydowanie jeden z moich ulubionych pojazdów. Oprócz tego, dla tych, którzy nie wiedzą, można było wygrać inne pojazdy, chociażby tego M24TL. To jest zwykły Chaffee, zwykły, niezwykły Chaffee, bo cechuje go to, że oprócz zwykłych pocisków, tak jak pozostałe Chaffiki mają, ten ma pociski T45, tak jak widzicie, pocisk podkalibrowy z twardym kompozytem rdzeniowym o dobrej penetracji i jego można już zabierać na znacznie wyższe ery niż tego normalnego Chaffee'ego i spisuje się znakomicie. Oprócz tego były też inne nagrody, masa fajnych, naprawdę unikatowych kamuflaża, do tego P51. Ten właśnie P51 z czterema karabinami 12,7 mm. Znakomity samolocik, nie jest jakiś super OP, ale bardzo przyjemnie się nim lata. Do tego stopnia, że postanowiłem nawet zrobić dla niego osobne malowanie. W przyszłości, jeżeli będziecie zainteresowani, pokażę Wam, jak robić malowanka dla samolotów oraz dla helek. Nie jest to nic trudnego. Oczywiście te malowania możecie widzieć tylko wy. Użyteczne to jest do tego, kiedy będziecie chcieli sobie robić jakieś screenshoty bardzo ciekawe. Cóż więcej można byłoby powiedzieć? Event, tak jak powiedziałem, cechuje też inna rzecz. Największym bólem tyłka do tej pory, szczególnie dla tych, którzy grają na najwyższych erach, są pojazdy takie fajne jak na przykład te heleczki. A więc jeżeli nie możesz kogoś pokonać, przyłącz się do niego. Stare powiedzenie. I tutaj gaijin dlatego rzucił, według mojej opinii oczywiście, helkę, która pozwoli na szczęśliwym nabywcom dołączenie i nieco przyspieszone ekspienie pozostałych helikopterów. Swoją drogą to, że helki mogą odradzać się razem z czołgami na samym początku bitwy, było już małym przegięciem. Przegięciem nie do strawienia jest to, że teraz możemy odradzać się helikopterami od razu z naprowadzonymi towami i nie tylko, bo przedtem jeszcze taką helkę można było przy dobrym rozegraniu początku bitwy strącić, chociażby przełączając się na samolot, ale w tym momencie to jest bardzo utrudnione, bo chociażby jeżeli chodzi o Francuzów, mając tego Tigera, nic nie zbliży się do nas na odległość bliższą niż 4 km, bo mamy naprowadzane rakiety w systemie strzel i zapomnij, a do tego mamy podczerwień, którą pięknie nam wyświetla wszystkie pojazdy, nikt nie jest w stanie się schować nawet w biały dzień. Jestem ciekaw waszych opinii w ogóle na temat trwającego eventu, czy podzielacie moje zdanie na ten temat. Ilu z was celuje w ogóle w te helikoptery, w ten helikopter, bo to jest przecież tylko jeden. No właśnie, i czy te unikaty, które mamy, powinny być tak trudne do zdobycia, jak są teraz i uczciwie powiedziawszy, bez udziału w różnych transakcjach w markecie gaijin będzie je bardzo trudno zdobyć. Do tego oczywiście należałoby na sam koniec wspomnieć i podziękować gaijin za naprawienie dźwięków, które dalej są spieprzone totalnie i momentami nie da się grać, a jedyny sposób na naprawienie tego to restart gry. Na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z wami. Piszcie, co myślicie na te tematy, które poruszyłem. Bawcie się dobrze. Udanych łowów, mnóstwa gaijin coinsów w trwającym evencie. Cześć!